Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi na czytaniu energii na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Moi drodzy, jest to czytanie ogólne, bierzemy ze sobą tylko to, co pasuje do Waszej sytuacji, z czym się identyfikujecie. Jeżeli nic tutaj dla siebie nie znajdziecie, zapraszam do odsłuchania znaku, gdzie macie położony ascendent, księżyc bądź planetę Wenus. Zaczynamy w takim razie, kochani. Waga. Waga, wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Co dla osób spod znaku wagi? Wrzesień, waga. Wasza ogólna energia, aura, jaka będzie Wam przyświecała w miesiącu wrześniu. Co odchodzi do przeszłości? Co przychodzi nowego w takim razie? Trzy najważniejsze wydarzenia we wrześniu dla wag. Co robić w miesiącu wrześniu? Ostrzeżenie od tarota, czego nie robić, na co uważać i z czym wychodzicie, jaki będzie wynik waszych poczynań. Kochani, w tle karta kapłanki, która może mówić o tym, że zdobywacie wiedzę. Wszelkiego rodzaju kursy, szkolenia, nauka, studia. Jest to także karta, która może mówić o jakichś tajemnicach, o jakichś wiadomościach, informacjach. Lub dla niektórych taka informacja, że będziecie tutaj w jakiejś relacji romansowej. Dobrze. Zobaczmy w takim razie Waszą energię ogólną. Rycerz kielichów. Moi drodzy, to są wiadomości, bo każdy tutaj rycerz coś przynosi. Jest to energia, która mówi o ruchu, o przyspieszeniu, że coś zaczyna się dziać. Jako rycerz kielichów można tutaj mówić o emocjach, że niektóre wagi mogą tutaj y, znaleźć kogoś do relacji, do związku. Ktoś może wracać do Was z kielichem pełnym miłości, bo y, znaczy nie bo, bo na przykład, nie wiem, wyjechał gdzieś do pracy za granicę lub no, mieliście jakąś rozłąkę. Mm, mogą tu być deklaracje wszelkiego rodzaju, natomiast Rycerz Kielichów mówi o tym, że otwieracie się ogólnie emocjonalnie, otwieracie się na uczucia, otwieracie się na relacje. Nie muszą być związkowe yy, ogólnie, mogą to być również relacje biznesowe. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości.
Sześć kielichów. Do przeszłości odchodzą <laughs> sytuacje, osoby z przeszłości, tak? Zamykacie za sobą przeszłość, moi drodzy. Też jakieś stany takiego, takiej melancholii, takich rozmyślań, wspomnień, tak jak powiedziałam, życie przeszłością. Wiecie co, to tak wygląda, jakbyście we wrześniu mówili stop, dosyć, to co było, to było się nie odstanie, nie zmienię pewnych rzeczy, mogę tylko, mogę jedynie zamknąć ten rozdział w moim życiu, przestać rozmyślać o tym, też jak gdyby odciąć od siebie tą przeszłość lub osoby z przeszłości i rozpocząć <clears throat> nowy etap, nowy rozdział, tak, w swoim życiu. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co przychodzi. Kolejna szóstka. Hmm. Zmiany przychodzą, moi drodzy, zmiany. Idziecie w nowe, tak jak powiedziałam, stare odsuwacie na bok i jesteście otwarci na nowe doświadczenia, nowe przeżycia, nowe rozdziały w swoim życiu. I najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że pomimo, że nie wiecie, co was tak naprawdę czeka za tą nową bramą, <clears throat> pomimo, że zdajecie sobie sprawę, że może być ciężko i trudno, bo te wody, przez które trzeba przepłynąć, są nieznane, to macie tą odwagę, żeby ruszyć do przodu i coś zmienić w swoim życiu. Także pięknie, moi drodzy. Karta szóstki mieczy, karta bramy. Patrząc na tego rycerza kielichów, śmiało można powiedzieć, że są to pozytywne dla was zmiany, moi drodzy, więc naprawdę nie bójcie się z nadzieją patrzeć w przyszłość. Karta również komunikacji, karta pracy zdalnej oraz podróży, więc yy, tak to wygląda. Dobrze, pierwsze najważniejsze wydarzenie. Trzy monety. Kochani, dla niektórych będzie to współpraca biznesowa, będzie to jak gdyby szlifowanie swoich umiejętności, swojego zawodu, czyli jakieś takie początki pracy. Natomiast pracę, która da Wam w przyszłości naprawdę zadowalające efekty finansowe. Karta trze- trzech monet przy tej kapłance w tle, przy tym rycerzu kielichów, tak jak powiedziałam, można powiedzieć, że wdacie się w jakąś trójkątną relację, przynajmniej niektóre mm, wagi. Zobaczmy drugie najważniejsze wydarzenie. Rycerz buław. Kolejny rycerz. Drogie wagi, coś u Was rusza do przodu, coś, energia przyspiesza, odważnie yy, ruszacie w jakimś kierunku. Odważnie decydujecie się na zmiany. Rycerz buław, yy, kolejna karta jakichś wiadomości, tak?
Yy, ale rycerz buław to jest taki pęd. To jest taki pęd, gdzie yy, yy, odważnie, yy, z prędkością światła, yy, nie boimy się działać, nie boimy się tego pędu. Yy, I karta, tutaj mamy kartę głównej energii uczuć, emocji, że ktoś tutaj może do Was zmierzać i rycerz buław to potwierdza, z tym, że rycerz buław jest rycerzem, który nie jest stały w uczuciach, więc być może jest to też trochę taka przestroga dla niektórych, że uwaga, z kim wchodzicie w relację. Może to być osoba, która mydli Wam oczy, mówiąc, że jest wolny, a w kwintesencji może wyjść na jaw, że będziecie tą kapłanką, czyli osobą trzecią, więc też taka uwaga. Rycerz buław też kolejna karta podróży. I trzecie, najważniejsze wydarzenie, siedem mieczy. No właśnie, siedem mieczy. Ucieczka w stylu Liska Chytruska. Nie wiem, czy to jest wasza energia, czy czyjaś energia. Ktoś tu ucieka pod osłoną nocy. Zabiera, tudzież kradnie. Tyle, ile zdoła unieść, ile zdoła, zdąży zabrać. Karta takich ciemnych interesów również. Karta ucieczki, gdzie my uciekamy pod osłoną nocy, żeby nikt nas nie dostrzegł, więc być może będzie tutaj zakończenie jakiejś relacji, być może zakończenie jakiejś współpracy, gdzie nie czuliście się komfortowo. Karta, która mówi również o tym, że uważajcie na takich ludzi, bo ktoś może chcieć was wykorzystać, oszukać. Dopytamy potem te wydarzenia. Co robić, kochani? Co robić? Dwa kielichy. Yy, rozmawiać, moi drodzy. Otworzyć się na uczucia, które tutaj zmierzają z tym rycerzem kielichów. Otworzyć się na współpracę, czy to zawodową, czy to uczuciową, związkową. Karta dwóch kielichów mówi również o jakimś porozumieniu, o podpisaniu umowy, czyli jeżeli takowa Wam się nadarzy, jeśli, jeśli chodzi o jakąś pracę, o cokolwiek, to mm, wszystko wskazuje na to, że y, będzie to taka mm, współpraca oparta na zaufaniu, na takim dogadywaniu się. Tutaj mamy mm, dwa delfiny, jeden jest srebrny, drugi jest złoty i y, one wspaniale ze sobą współgrają.
Więc będzie to bardzo, bardzo udana y, relacja. Też tutaj troszeczkę karty mówią o tym, że spróbuj y, pogodzić ze sobą y, jakieś dwie sytuacje, dwie rzeczy. Karta ta mówi również o tym, że y, spróbuj też wybaczyć, porozumieć się, dogadać w jakiejś kwestii. Czego nie robić? Trzy kielichy. Nie wdawać się, moi drodzy, w żadne tutaj trójkąty, nie być w roli kochanki, kochanka, uważać na, na wszelakie rodzaje, uważać na imprezy, na używki, uważać także na ludzi, którzy mogą mm, mówić o sobie, że są waszymi przyjaciółmi, a w kwintesencji mogą okazać się właśnie tymi mm, liskami, chytrusami, którzy tylko chcą was wykorzystać w jakimś celu. Zanim tutaj zobaczymy sobie wynik, z czym wychodzicie, jak to wszystko się dla was zakończy w miesiącu wrześniu, zobaczymy, dopytamy tutaj te wydarzenia. Dobrze, o co chodzi z trójką monet dla wag we wrześniu? O co chodzi? Czego to dotyczy? <clears throat> Pokazała się córka pentakli, czyli w innych taliach paź monet. Dotyczy to oferty pracy, oferty dodatkowego źródła finansowania, oferta zarobienia dodatkowych pieniędzy lub w ogóle zarobienia pieniędzy, tak? Czyli jakaś oferta finansowa tu się pokazuje, oferta pracy. Czego dotyczy rycerz buław? Dziesięciu mieczy. Moi drodzy, może to być sytuacja, tak jak powiedziałam, sytuacja, osoba, która przysporzy Wam tylko problemów i zmartwień, więc tutaj macie taką radę, żeby nie wchodzić w tą relację z tą osobą, bo może ona o, o, okazać się zwykłym oszustem i kłamcą. Natomiast z drugiej strony powiedziałabym, że jakieś działanie, podróż też może być osoba, która pozwoli Wam wyjść z jakiegoś dołka. Więc dwie takie opcje. Zobaczmy teraz, czego dotyczy siedem mieczy.
No właśnie, dziewięciu mieczy. Zachowanie, zachowanie kogoś, sytuacja, niekomfortowa sytuacja, która przyniesie Wam jakieś lęki, obawy, stan depresyjny, problemy, zmartwienia. Więc uważajcie, uważajcie naprawdę, z kim wchodzicie w relację, komu ufacie, z kim pijecie szampana, że tak powiem, tak? Bo osoba ta może okazać się waszą piętą Achillesa, że tak powiem. Zobaczmy jeszcze, czego dotyczy te sześć mieczy. Osiem monet. Dla niektórych tak, to może być zmiana pracy, może to być wyjazd również za granicę za pracą. Natomiast chodzi tutaj o, o pracę. Dobrze, zobaczmy w takim razie, z czym wychodzicie, jaki wynik. Dwie buławy. No i tak wygląda, że nie wiecie, co macie zrobić. Nie wiecie, co zra- macie zrobić, ale coś tam planujecie. Macie jakiś yy, zalążek yy, rozwiązania w głowie. Jak gdyby odwracacie się od tych trzech kielichów, tak? Czyli tak jakbyście podjęli decyzję yy, dokonania wyboru, że rezygnujecie z jakiejś relacji, z jakiejś sytuacji, z jakiejś jednej rzeczy, bo dwójka, czyli coś macie do wyboru i tu jest taki... Mm, będziecie w takim momencie pod koniec września, że będziecie zastanawiać się, co zrobić, będziecie zastanawiać się, co wybrać, którą drogą iść. Dopytamy jeszcze tą kartę. Dopytamy tą kartę. Natomiast mam wrażenie, że podejmiecie tą decyzję, ponieważ na tym, na tym tutaj obrazku puszczacie jedną buławę, czyli coś puszczacie wolno. Wybór jest, decyzja jest podjęta, wybór jest dokonany. Dobra. Dwie buławy. Z czym wagi wychodzą? O co chodzi? O co chodzi? Jaki tu jest wybór dokonany, jaka podjęta decyzja? Czego to dotyczy? Czego to dotyczy? Chciałam to.
Karta Rydwanu. Kochani, jak powiedziałam, czytanie ogólne, więc to może dotyczyć różnych rzeczy. Patrząc na to czytanie, karta Rydwanu, czyli podróż. Yy, karta Rydwanu, czyli romans. Jak najbardziej. Yy, karta Rydwanu, bierzemy sprawy w swoje ręce, zmieniamy swoje nastawienie, swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i ruszamy w tą podróż swojego życia w sześciu mieczach. Decydujemy się na zmiany, odwracamy się od tej całej sytuacji, kończymy coś, zostawiamy, dokonujemy wyboru i nasze życie ulega diametralnej zmianie. I to wy jesteście tutaj panami swojego życia, wy przejmujecie kontrolę. Drogie wagi, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo tu widać bardzo dużo takiej waszej świadomości. Świadomości, ale również odwagi. Macie tutaj w tym czytaniu troszkę takiego zagmatwania. Macie tutaj wokół siebie osoby, sytuacje, które mogą mm, kopać pod wami dołki w miesiącu wrześniu. Będzie dużo przemyśleń, obaw, lęków, co zrobić, takiej gonitwy myśli. W sprawach finansowych, tutaj w, sprawa, w sprawach pracy, jeżeli czekacie tutaj na ofertę pracy, to jak najbardziej karty mówią, że będzie taka okazja, będzie szansa. Uwaga, z kim się zadajecie, w jakie relacje wchodzicie. Uwaga także na... Przepraszam, drogie wagi, moje dziecię dzwoniło, że no, bus jej się nie zatrzymał, więc na rozpoczęciu roku nie będzie. Powiem wam, że tragedia. Znaczy tragedia, nie tragedia, <laughs> bo to żadna tragedia. Uroki mieszkania na obrzeżach miasta, tak? Dobrze. Drogie wagi, tak jak powiedziałam, pięknie wychodzicie z wszelkich opresji, z wszelkich tutaj sytuacji, które mogą być momenty takiego przybicia, takiej depresyjności. To już mówiłam, uwaga, z kim się zadajecie. Natomiast wynik macie piękny. Wynik macie piękny, bo świadczy o waszej odwadze, o waszej dojrzałości, o waszej takiej świadomości tych wszystkich wydarzeń, które, yy, które będą w miesiącu wrześniu. Drogie wagi, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.